Dwóch mężczyzn podejrzanych o kradzieże pieniędzy z automatów na myjniach samochodowych zatrzymali chrzanowscy policjanci.
W ostatnim okresie czasu między dziewiętnastego a dwudziestym pierwszym stycznia na terenie Chrzanowa doszło do kilku włamań do automatów wrzutowych, które znajdowały się na terenie myjni samochodowych. Były to myjnie na terenie Libiąża, Trzebini i Chrzanowa. W tej sprawie policjanci podjęli stosowne czynności, zabezpieczyli monitoring, zabezpieczyli ślady, które pozostawili sprawcy na miejscu zdarzenia. W trakcie tych czynności dwudziestego drugiego stycznia funkcjonariusze zatrzymali trzydziestojednoletniego mieszkańca Libiąża, który jechał samochodem marki Peugeot, który to mężczyzna kilkanaście minut wcześniej włamał się do takiego automatu wrzutowego na terenie myjni samochodowej w Trzebini przy ulicy Długiej. Dalsze czynności, które prowadzili policjanci, pozwoliły też na zatrzymanie drugiego ze sprawców, którym okazał się dwudziestoośmioletni mieszkaniec Libiąża. Ta dwójka zatrzymanych w trakcie prowadzonych czynności przedstawiono im zarzuty, przyznali się do sześciu włamań do myjni. Straty, które spowodowali sprawcy tymi włamaniami, no, sięgają kilkunastu tysięcy złotych. Oczywiście takiej kwoty nie było w tych automatach, bo były to bilon oraz żetony. Natomiast straty te są spowodowane uszkodzeniem tychże automatów wrzutowych. Sprawcy usłyszeli zarzuty kradzieży z włamaniem, jak też uszkodzenia mienia. Grozi im kara pozbawienia wolności do lat dziesięciu.